Witam, witam siemaneczko, z tej strony Maxim, a to jest mój obiecany filmik, w którym pokazuję twarz oraz mówię wam, co w przyszłości planuję robić z moim kanałem, jakie serie planuję nagrywać lub co jest z tym związanego. Rozumiecie, o co chodzi. Na początek chcę wam powiedzieć, o czym będę w ogóle tutaj rozprawiał. Wspomnę o tym, o FNAFie, o Wiedźminie, o Terrarii i jeszcze tam kilka gier w międzyczasie wam powiem. No więc na pierwszy temat pójdzie oczywiście FNAF. Tak jest, Five Nights at Freddy. Nie wiem, czy to dobrze powiedzieć, ale to jest dość popularne już teraz na YouTubie. Praktycznie każdy YouTuber, który jest na czasie, to nagrywa. No więc ja też nagram. Tym razem zrobię wyjątek, albo taki pierwszy eksperyment. Zrobię to z kamerką, który będzie tam z boku, taki a la live. <laughs> Zobaczycie, jak będę się bał podczas grania w tą grę. Czy się spodoba, czy nie, sami zobaczycie. Też jestem ciekaw. Następne, co mam do obgadania, to TerraTech. Czemu nie nagrywam dalszej serii? Otóż stało się coś złego. W nowej wersji, chyba tam bodajże 0,5, coś mi strasznie zaczęła mulić ta gra. Nie wiadomo z jakich przyczyn. Próbowałem wszystkiego z rozdzielczością, z ustawieniami grafiki, ale niestety nadal mi muli na nagraniach. Ogólnie muli. Poczekam, zobaczę, może w następnych wersjach będzie lepiej. No i teraz kolejny temat. To był The Forest. Czemu nagrywam akurat tą grę? Bardzo mnie fascynuje. Jest na silniku Unity, w którym może tak chciałbym zacząć programować. On daje możliwości, naprawdę. Ta gra jest dziełem ludzi, którzy właśnie wiedzą, co robić z tym silnikiem. No i w sumie ciekawa też gra im wyszła. Taki a la horror, a la survival. Jestem ciekaw. Nie wiem, kiedy skończę tą serię, po prostu kiedyś jakoś takim zrobię przerwę i zacznę nagrywać, jak coś się będzie ciekawego w niej działo, albo dodadzą fabułę, albo cokolwiek nowego. Tak to będę robił. Do tej pory będę dalej nagrywał. Teraz pytanie, czy będę też nagrywał co innego? Ależ oczywiście. Na przykład no Outlast, też ciekawa gra, horror. Będę pewnie znów bał dupę. Co tam jeszcze? No Amnezja, no to mam też w planach, mam tą grę, tylko właśnie Nie wiem, czy nie będzie mi mulić, jak będę nagrywał. Taki szkopuł. Zobaczymy. <clears throat> Co tam jeszcze? Planowałem Terrarię, ale taką nie, że gram sam, tylko z kimś. I mam nawet pomysł na tą serię, tylko będę musiał go zrealizować. To się dowiecie już wszystko o tym wkrótce. I teraz najważniejsza informacja. Będę grał w Wiedźmin Dziki Gon i najprawdopodobniej będę nagrywał to w czasie premiery i będę wrzucał w czasie premiery. Nie wiem, czy nie będą to niektórzy szybsi. No będą, no. Okej, ja to postaram się jak najszybciej, nie będę to kupował przez Steama, więc trochę czas, jak i instalowanie na kompa mi to zejdzie, trochę będzie krótszy, bo będę to robił z płyty, ale po prostu postaram się zrobić to jak najszybciej przed innymi. Pewnie się nie uda, ale zapraszam już teraz. Jestem naprawdę napalony na tą grę, czekam na nią. Przeszedłem wcześniej inne gry z Wiedźminem, jedynkę, dwójkę, więc czekam. Też, czy będę grał w GTA Online? Nie wiem. Chyba sobie odpuszczę tą grę. Chociaż wszystko w swoim czasie. Zobaczę. Najpierw jeszcze będę nagrywał oczywiście H1Z1, czyli H1Z1, jak to woli. Czy się to będzie dobrze, czy źle, to też zobaczymy. Też będę chyba z twarzą nagrywał. Znaczy, będę tak powoli was wprowadzał w to, żebyście przywykli do tego. I teraz pragnę wam podziękować za to, że no, oglądacie mnie, chociaż te, nie wiem ile tam jest, mam 116 subskrypcji na ten czas. Dzięki wam wielkie za zaufanie. Oglądam je stale 40 osób. Każdemu z was naprawdę dziękuję. Bez was ten kanał by nie był taki sam. No, dzięki wielkie. Większość z osób, które oglądają mnie, znam osobiście, wiem to, ale to mam nadzieję jeszcze w przyszłości zmieni. Chociaż jak nawet będzie mnie oglądało te 20 osób, to będę z przyjemnością nagrywał. To jest, tak mam po prostu. Chcę nagrywać i tyle. Czy mi się uda, czy nie wybić, mam to gdzieś. Nagrywam, żeby nagrywać. Żeby mieć z tego frajdę, żebyście wy mieli frajdę. No dobra, ale jak będę wyglądał na kamerce? Otóż nie będę miał tych okularów. Zdejmę je, będę je miał, gdy będę nagrywał właśnie takie o Wideoblogi? Tak. Będę po prostu w moich <clears throat> typowych okularkach. O! Tak będę nagrywał. Trochę krzywo są. Wiem, będę musiał to. W takim razie tak będę wyglądał. Oto ja, Maxim, Mr. Maxim. Mam nadzieję, że mnie polubicie i że będziecie mnie wspierać. Dzięki wielkie za oglądanie tego filmiku. Bądźcie ze mną, mówcie o mnie kolegom, wspierajcie mnie. No i tyle. Jak zwykle powiem, to nie było oryginalne. <laughs> Dzięki wielkie, jeszcze raz. Na razie. Oczywiście, no, czemu nie? No, Outlast na przykład, Amnezja. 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 Będę nagrywał też inne gry. Nie, no. Kurde, amnezja, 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 chyba amnezja. Amnezja, tak, amnezja. Ej, nie. Kurde, gruźlica. Co ja tu mam napisane? Kuźwa, głupia cena. Kuźwa, zapomniałem języka w gębie.